Siemanko po raz piąty. Eee, znowu z nad rzeki Ems. Super, bo już udało mi się chyba tutaj zagościć na stałe. Eee, poziom wody cały czas się utrzymuje, tak więc że jest picobello. Zestaw mam rozłożony, dwie wędki na razie. Znaczy więcej nie będę miał. <laughs> Eee, na razie na prawym kiju po rozłożeniu miałem jedną akcję. Dosyć e, silne ugięcie, natomiast wciąłem na pusto. E, tak więc, że no coś się dzieje. Mam nadzieję, że to nie jest efekt tylko pierwszego zarzucenia, <laughs> że kije nie zamilkną. Na lewej wędce dzisiaj trochę testuję i ten kij troszeczkę dłużej w wodzie będę trzymał. E, jest tam założony pelet, e, ponieważ tutaj na białego robaka i na czerwonego jest mnóstwo, mnóstwo czepia się płoci, tak więc, że próbuję na pelet, może coś innego niż e, e, płoć się skusi. Liczę na jakiegoś leszcza. E, tak więc, że no zobaczymy. Nie mam dużo czasu, też posiedzę tutaj około dwóch godzin. Myślę, że maksymalnie. E, i zobaczymy, coś się wyda- czy coś się wydarzy. Byłem tutaj tydzień temu z tatą, odwiedził mnie tata. Miałem przez chwilę dość długi telefon i pomyślałem sobie, co jest, wędki całkowicie ucichły. No natomiast po... <laughs> Okej, miałem chyba skubnięcie na lewej wędce. I na prawej coś jest, ale myślę, że to jest znowu tylko i wyłącznie... Heh, nawet nic nie ma. E, ta ryba jest e, okrutna w tym okresie, w tej, w tej porze roku, ponieważ te brania są... E, nie wiem nawet jak to nazwać. <laughs> E, ciche, puste w ogóle. Dużo razy przytrafia mi się tak, że już w ogóle coś małego siedzi, ale tak jakby po prostu nawet jak ta płoć po zjedzeniu już, zassaniu robaków, ona stoi w miejscu, ona w ogóle już nie, że tak powiedzmy, jest branie, branie, ale potem jest cisza, no to mówię, zostawiam zestaw. Nagle mówię, nie no, zwijam, dobra, no już pewnie robaka nie ma. I siedzi mała płoć. Tak więc, że ta ryba w ogóle e, no, stoi mocno w miejscu. Nawet po zassaniu tego robaka, no na pewno e, czuję ukucie, gdzieś tam zacięcie od tego, od e, haczyka i ona dalej nic nie robi w tej wodzie. Cały czas mam nadzieję, że coś się na lewym kiju ruszy. Na razie go mm, zostawiam w miejscu, niech sobie tam leży na dnie. Ech, może być ciężko dzisiaj coś na niego złapać, ale mm, no, czekamy, zobaczymy. E, może coś się trafi. No, na razie dwa brania miałem i nic, nic z tego nie wyciągnąłem, więc nie wiem. <clears throat> Czy serio tylko coś małego za tego robaka hmm, próbuję go pobrać, czy, czy ja coś robię nie tak?
Miałem przed chwilą małą akcję na lewym kiju i tam mam założone z, z Dynamita Krill Hook Pellets, ale jest to założone na gumkę. Już tak w tamtym roku próbowałem łowić, w ogóle zestaw jest tak amatorsko <laughs> zrobiony, że to szok. I e, tak, czepiały się na to leszcze. E, teraz też były, było takie dwa większe skubnięcia i cisza, tak więc, że najważniejsze to, że ryba tym się interesuje, jeżeli to jest w wodzie. Tak więc, że to jest na plus. E, no i tak jak powiedziałem, no nie ruszam tego kija, niech on e, zostanie w tym miejscu. E, był rzucony z koszykiem, tak więc, że ta zanęta powinna tam jeszcze chwilę pracować. Ale prawy kij całkowicie ucichł. Nic zero. Tak więc, że siedem dni odstępu między łowieniami, <laughs> a ilość brań jest całkowicie inna. Teraz mogę Wam zademonstrować, jakiej wielkości <laughs> ryby aktualnie są łowione. <laughs> No nie, tak się nie da. Natomiast coraz drgnie mi lewy kij, tak więc, że no mam nadzieję, że coś tam w końcu przyjdzie większego i zaś się ten pelet. No a tutaj, jeżeli na białe, na białe robaki ma się dziać tylko coś takiego, nie wiem, chyba nie będę w ogóle wrzucał tego kija. Oczywiście każda ryba cieszy, natomiast e, natomiast no, oczekiwałbym czegoś większego. Tym bardziej, że ta ryba już e, widzę po niektórych e, mm, grupach, że jest już aktywna. E, no tak, ale woda wodzie nierównej. <laughs> Więc czekamy, zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Ok, mam jakąś akcję na, na lewym kiju. Heh. Czułem, że to wypali. Nie jest może to nic dużego, natomiast natomiast jest. <laughs> Tak więc, że czasami, czasami warto kombinować. <coughs> Oj, się nawet sama ryba wypięła. Oj, takie płotki, takie płotki jak tutaj. Myślę, że zdecydowanie można już łowić.
Okay, wracaj do wody. I zaraz Wam pokażę, jak to jest dokładnie zrobiony ten zestaw. Tylko nie chciałbym sobie tu nic zaraz połamać, ponieważ koszyk jest już przy trawie. Jest normalny przypon jak do metody i pelet jest założony na gumkę. E, tak to wygląda i do tego koszyk. I widać nawet, jak został pelet obskubany, czyli że ryba podchodziła do tego. <coughs> Na plus rzucam dalej. Spodziewam się leszcza, e, trochę większej ryby, ale już taka płoć e, no, cieszy bardziej niż e, te takie o wielkości dłoni. Na prawym kiju przerzuciłem się teraz na dendrobenę, ponieważ na białego robaka całkowicie kij ucichł. Może nie ucichł, natomiast mnóstwo drobnicy ściągało przynętę. Tak więc, że postanowiłem założyć czerwonego, zobaczymy, co się stanie. Ogólnie nie jestem za łowieniem na czerwonego robaka na tej rzece, ponieważ nie mam efektów. Zawsze tu funkcjonuje albo biały robak, albo tak jak było widać na lewym kiju pelet. Jeszcze latem kukurydzę jak najbardziej. Natomiast z czerwonym robakiem jest tutaj ciężko, ciężko. Nie wiem dlaczego, ale ryba słabo na, nie, na niego reaguje. No ale natomiast jeżeli jest biały założony, to no nie ma łowienia po prostu. No, albo czepia się sama drobnica, albo moment biały robak jest ściągnięty i trzeba tym kijem non-stop rzucać, go sprawdzać. Nie mam dzisiaj na to ochoty, tak więc że zostaję, zostawiam na razie tak jak jest. Liczę jeszcze na lewy kij, że coś tutaj się stanie. Aczkolwiek też wiem chyba, że już teraz, że oddałem chyba trochę zły rzut, ponieważ jest za bardzo kij ustawiony na lewo. Poczekam chyba z pięć minut, jeżeli nic się nie wydarzy, to rzucam go troszeczkę bardziej w prawą stronę, bo widać to po żyłce, że uciekł mocno w lewo, a nie chciałem, żeby tam to się znajdowało. Na prawym kiju przerzuciłem się teraz na dendrobenę, ponieważ na białego robaka całkowicie kij ucichł. Może nie ucichł, natomiast mnóstwo drobnicy ściągało przynętę. Tak więc, że postanowiłem założyć czerwonego, zobaczymy, co się stanie. Ogólnie nie jestem za łowieniem na czerwonego robaka na tej rzece, ponieważ nie mam efektów. Zawsze tu funkcjonuje albo biały robak, albo tak jak było widać na lewym kiju pelet. Jeszcze latem kukurydzę jak najbardziej. Natomiast z czerwonym robakiem jest tutaj ciężko, ciężko. Nie wiem dlaczego, ale ryba słabo na, nie, na niego reaguje. No ale natomiast jeżeli jest biały założony, to no nie ma łowienia po prostu. No albo czepia się sama drobnica, albo moment biały robak jest ściągnięty i trzeba tym kijem non-stop rzucać, go sprawdzać. Nie mam dzisiaj na to ochoty, tak więc że zostaję, zostawiam na razie tak jak jest. Liczę jeszcze na lewy kij, że coś tutaj się stanie. Aczkolwiek też wiem chyba, że już teraz, że oddałem Chyba trochę zły rzut, ponieważ jest za bardzo kij ustawiony na lewo. Poczekam chyba z pięć minut, jeżeli nic się nie wydarzy, to rzucam go troszeczkę bardziej w prawą stronę, bo widać to po żyłce, że uciekł mocno w lewo, a nie chciałem, żeby tam to się znajdowało. Miałem przed chwilą świetną <laughs> akcję na lewym kiju. Dosłownie zatrząsło dwoma wędkami e, i podpórką. Natomiast było to dosłownie jedna akcja i koniec. E, tak więc, że już miałem... Oho, coś się dzieje znowu. E, miałem już ten kij przerzucać, mówię, tak jak e, ten... Poczekam chwilę, go będę przerzucał i nagle coś się zaczęło dziać. E, tak więc, że to jest też taki mały patent e, na tą wodę. Nie bać się próbować kombinować, tak samo jak z tym z peletem. Z peletem. To niby na, na tak zwany włos chyba pelet i w ogóle zakładam go na gumkę, jak widać coś się dzieje. Tylko czy po tym, po tym strzale jest jeszcze ten pelet tam? Nie wiem. Odczekam jeszcze dwie trzy minuty, jeżeli nie będzie poprawy, no może pięć, jeżeli nie będzie poprawy, no to sprawdzam, bo przy takim uderzeniu e, ten pelet po prostu mógł już zostać ściągnięty. A szkoda też kija pustego w wodzie trzymać, no. Tracę czas tylko na to. Ok, mam akcję na lewym kiju, ale chyba to zdupiłem. <laughs> A, dokładnie. Uff. Szkoda, ponieważ na, na to branie czeka się troszeczkę dłużej niż na białego albo na czerwonego, jeżeli coś już weźmie. Zarzuciłem zestaw na nowo, hmm, oczywiście z pełnym koszykiem. Natomiast znowu <laughs> mój błąd, zeszło trochę w lewo, aczkolwiek no, wcześniej było też po lewej stronie i e, były te brania, coś się zadziało, więc niech tak zostanie. E, na prawym kiju wracam z powrotem chyba do białych, bo jest kompletna cisza. Na Dendrobena, ok, jest akcja na, na lewym kiju i nie mam pojęcia, co to jest. <laughs> Ale na pewno już coś e, fajniejszego niż e, te piętnastocentymetrowe płotki. Ach. Ok, czyli pelet zdaje <laughs> e, pelet zdaje egzamin, jak najbardziej. A cały czas na prawym kiju jest cisza. Ok, zrobimy szybkie wyczepianie. Ok, przy takich płotkach już <laughs> e, mogę siedzieć, ale jest coś poharatana, nie wiem, czy coś miała przyssane, czy, Czy po prostu jest przez coś została ugryziona. Hop do wody. Okej, tak więc, że coś się dzieje. Na taki moment czekałem. Dobra, robię znowu, nabijam koszyk i rzucam w to samo miejsce. Mam nadzieję, że te ryby tam się zeszły. Na prawym kiju po zmianie z czerwonego na białego robaka. Długo nie było trzeba czekać na jakąś akcję, ale dosłownie jest to skubanie, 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 szczytówka dosłownie trzy razy drgnie i już jest po wszystkim. Tak więc, że no, myślę, że na tak jak teraz i myślę, że na tym kiju mogę liczyć tylko i wyłącznie na, na samą drobnicę. Niczego więcej się nie spodziewam, ale cały czas liczę na, na lewy kij. Tutaj myślę, że dzisiaj mam nadzieję, że wydarzy coś się większego. Jeżeli nie, i tak jest w porządku. Mam akcję na prawym kiju, natomiast nie spodziewam się, żeby to było coś <laughs> ogromnego, aczkolwiek mały opór został postawiony. No tak, oczywiście. <laughs> Co mogłoby tu być więcej? Jestem w szoku, że mimo takiej wody hmm, nie mogę za bardzo liczyć na żadną inną rybę jak na ten moment. Tak więc, że... O, drobnica. Cyk do wody. Nic jej nie będzie. Lewy kij na razie ucichł z peletem. No ale też na samym początku w ogóle znak, oznak życia w wodzie nie dawał. Więc teraz też się za mocno tu nie będę stresował. Niech poleży jeszcze chwilę. A ja przerzucam znowu zestaw z białym robakiem. Nabijam koszyk. Myślę, że jeszcze mam parę minut czasu. I zobaczymy, co końcówka pokaże. Przed chwilą przy, przy nabijaniu koszyka lewy kij znowu ładnie zapracował. <laughs> E, czyli ryba gdzieś tam znowu weszła w okolice koszyka. Przypon tam nie jest długi, nie wiem, czy ten przypon ma czterdzieści centymetrów, e, więc myślę, że pelet gdzieś tam leży w kręgu zainteresowań. No, ale na spokojnie przygotuję zaraz drugi kij, e, a tam niech sobie się dzieje coś chce. E, przerzuciłem e, lewy kij troszeczkę i na prawym kiju przed chwilą były małe wskazania. I coś mamy, czyli coś tam małego po prostu siedzi, ściągam ten kij. Halo, mój!
Cały czas niestety, ale mały wymiar na białego robaka. Ok, zarzucam ostatni raz i zobaczymy, co się wydarzy. Potrzymam jeszcze parę minut <clears throat> kije w wodzie i myślę, że to będzie koniec na dzisiaj. Ok, woda całkowicie ucichła, tak więc, że pora już na mnie. A byłem tutaj około dwóch godzin, ale było świetnie, naprawdę aktywnie. Sporo naprawdę brań, parę wyciągniętych ryb, mnóstwo jakichś pojedynczych wskazań. Tak więc jak najbardziej aktywnie, ale zwijam już powoli sprzęt, pakuję się i co, widzimy się następnym razem. Mam nadzieję, że troszeczkę się to jeszcze bardziej ta woda rozkręci. Nie jest jeszcze tutaj za ciepło, tak jak dzisiaj jest, nie wiem, czy mamy osiem stopni, woda jest cały czas dosyć zimna. Czekam na temperaturę około piętnastu do szesnastu stopni, zobaczymy wtedy, co ta woda pokaże. Ale już wiem na pewno, że następnym razem dwa kije lecą do wody i na dwóch kijach będzie założony pelet. Spróbuję tak. Strzałeczka i do następnego.